Siema, ja witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest yy, środa. Będziemy nagrywać odcinek, w którym pokażę po raz pierwszy, jak robię to wyzwanie, bo poprosił mnie o to Buni pięć pięć sześć, no i ja to wypełnię. A więc zaczynamy odcinek od pierwszego wyzwania. Mam tutaj kredki i z nich musimy ułożyć wieżę. Yy, w ten czas, zanim się przesypie klepsydra, więc zaczynamy. trzy, dwa, jeden, start. Cholera, zjeżdża mi tu. Okej. Jeszcze tyle i koniec. Cholera, spadła. Dobra, więc dzisiaj mi się nie udało, ponieważ wieża się zniszczyła. Ale przez chwilę miałem, więc można to chyba uznać. Dobra. I wpiszcie w komentarzach, czy uznajecie to za wygrany, czy za przegraną. A więc ja już was żegnam. Z mojej strony to już było na tyle. Zapraszam was do kolejnego odcinka oraz do subskrybowania, lajkowania i komentowania mojego kanału. Zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!